Sterownik Argos PiD Plus Pellet, błąd E R osiemnaście. Jest to błąd zablokowania podajnika lub zerwania mechanicznej zawleczki. Ten błąd najczęściej potrafi wystąpić przy pierwszym uruchomieniu kotła, gdzie klient, montując moduł elektronicznej zawleczki na ślimaku, zapomina zamontować dwóch takich magnesów na trzpieniu tego ślimaka. Zobaczmy, co w naszym przypadku było tutaj powodem wystąpienia tego błędu. Przejdźmy w takim przypadku do właśnie modułu elektronicznej zawleczki, który znajduje się tutaj w tym kapselku. Tak jak widać, łatwo jest go tutaj zobaczyć, dlatego że on ma tutaj wystający jeden kabel. Odkręćmy właśnie w kopułkę tego modułu elektronicznej zawleczki i zobaczmy, czy przede wszystkim zerwała nam się mechaniczna zawleczka. W przypadku zerwania tej zawleczki, którą widzimy tutaj, ale tak jak widać ona jest w całości, przechodzi przez całą długość ślimaka, mamy pewność, że na pewno nic tutaj do opału, żaden kamień nam nie wpadł i mamy sto procent pewności, że ta zawleczka jest w całości. Ale tak jak widać, na trzpieniu nie ma tutaj magnesów, a powinny być w ten sposób zamontowane. W takim przypadku przykręcajmy z powrotem nasz, nasz moduł elektronicznej zawleczki. Przykręcamy go na cztery śrubeczki do motoreduktora. Po przykręceniu kasujemy błąd. W przypadku, gdyby błąd pojawił nam się ponownie, możemy moduł elektronicznej zawleczki wyłączyć z menu sterownika. W takim przypadku wchodzimy w menu sterownika, wybieramy pozycję na samym dole naszego menu, klikając strzałkę w dół przechodzimy na sam dół. Tutaj mamy polecenia kodowe i w poleceniach kodowych wpisu wchodzimy w ustawienia dodatkowe, czyli wpisujemy kod zero jeden zero jeden. Potwierdzamy strzałką w prawo. Przechodzimy do drugiego ekranu, czyli raz strzałkę w dół i przedostatnia pozycja to jest kontrola zawleczki. W takim przypadku, jak u nas, mamy tak, ale gdy elektroniczna zawleczka nie działa, podświetlamy tą pozycję na zielono i zmieniamy na nie.
Teraz w tym momencie, gdy wyjdziemy z tego menu, nasze ustawienia zostały zapamiętane i kontrola elektronicznej zawleczki już nie działa. Oczywiście jeszcze mamy tutaj tryb ręczny, w którym możemy sobie sprawdzić, czy nasza elektroniczna zawleczka działa poprawnie bądź też nie, włączając podajnik numer jeden i numer dwa. Jeżeli widzimy X przy tych podajnikach, to znaczy, że nasza elektroniczna zawleczka nie działa. Gdyby elektroniczna zawleczka działała, X-y zamieniałyby się na ptaszki zielone.